Dzisiaj, moi drodzy, w końcu ogarniemy moda. W końcu ogarniemy ee, kurczaki. Cześć, jestem Gimbon Plus, witajcie w kolejnym odcinku z Stoneblocka trzy. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale. W nieudanej, e, w nieudanej zrobiliśmy już Chicken Catcher, który rozpoczyna Passive Resources Mod. Aby z, e, teraz potrzebuję zro-, zrobić breeder. Aby zrobić breeder, potrzebuję hay bale. Więc tak jak zrobi, tak jak postanowiłem, to tak zrobiłem. Zrobiłem w ogóle bloki. I potrzebujemy trzy bloki, potrzebujemy nasionko. Zbierzmy sobie jedno nasionko, jakiekolwiek nasioneczko. Potrzebujemy trzy hay bale, potrzebujemy nasionko, a nasionka miałem. Nasionko i potrzebujemy drewno. Stąd wychodzi breeder. Oh yeah, mamy w końcu zrobione. Dostałem głupoty. E, wejdźmy tutaj i postawmy ten breeder. Moi drodzy, mamy breeder. I potrzebujemy kurczaki. Tak, potrzebujemy kurczaki. Ale możemy też zrobić roost. I aby zrobić roost, potrzebujemy podobnie, tylko że bez nasionka. I tak, bez nasionka. Czyli potrzebujemy trzy hay bale. Potrzebujemy zrobić, dać i potrzebujemy drewno użyć. I tak, w taki sposób mamy roost. I mamy kolejnego questa zrobionego. Aby zrobić, e, jakikolwiek kurczaka, potrzebujemy eggi i potrzebujemy różne rodzaje właśnie. Niestety, jak to powiedzieć, aby zrobić jakikolwiek, potrzebujemy naprawdę dużo li-, lapisu. Na szczęście mamy lapis, e, ale nie mamy miejsca w ekwipunku. Dlatego poszedłem odłożyć rzeczy. Naprawdę niepotrzebne w tym momencie rzeczy, oprócz jajek. Żeby na ten moment zrobić cztery ja-, y, cztery kurczaki, bo więcej niestety nie możemy zrobić. Dobra, co potrzebujemy? Potrzebujemy, moi drodzy, pójść tutaj i potrzebujemy, naprawdę mamy dużo bone mealu. On się przyda naprawdę, uwierzcie mi, i dużo lapisu. On także się przyda. I żeby z-, zrobić, potrzebujemy właśnie przerobić na właśnie przerobić na Blue Dye i, zro i przerobić na White Dye, czyli po prostu na właśnie. Potrzebujemy po... Musimy iść do naszej maszyny z moda Create i, moż, i musimy zrobić tak zwanego skraftować kurczaka. Pierwszy kurczaka, którego skraftujemy, musi, to będzie kurczak, e, kurczak właśnie lapisowy. Potrzebujemy na samym środku dać jajko. Postawmy w takim razie jajko i wszędzie oczywiście e, jajko na środku i wszędzie będzie de, e, blue dye, czyli tak zwany bar, niebieski barwnik. Dlatego posta-, dlatego, e, postawiłem wszędzie blue dye i zacząłem krążyć e, korbą. Miałem powiedzieć, której nie mam. Ech, nie mam korby. Daj tam mi korbę, jakąkolwiek korbę. Potrzebuję korbę. Potrzebuję korbę, naprawdę potrzebuję. Dlatego wziąłem korbę z, z przesiewania lub bądź nie wiem, nie znam się. I po prostu postawiłem korbę i zacząłem krążyć. Krz. Co? Ja nie wierzę. Za mało siły. Mm. Ja nie wierzę. Już was nie zanudzać, e, popołowiłem znowu e, tę, e, tą maszynę. No i zacząłem po prostu właśnie kręcić korbą. Kręcić, kręcić, kręcić. Musiałem zjeść, bo zaraz naprawdę nie będzie kolorowo. I zacząłem znowu kręcić korbą.
I moi drodzy, oto nasz lapisowy kurczak. Musiałem go wziąć i mamy to! Oh yeah! Za to dostałem laser controller. Mamy lapisowego kurczaka. No dobra, to spoko. Będzie nam dawał coraz jak najwięcej lapisu. No, no okej. No. Mamy lapisowego. Siema lapis. Siema. Ale potrzebujemy e, z-, rozmnożyć kurczaki. Nóż się. I potrzebujemy jednego kurczaka. Potrze-, mamy rusa. Tego rusa postawmy tutaj. I w tym rusie możemy mm, wziąć kolejnego kurczaka. Dwa kurczaki. Dlaczego to nie działa? E, The chicken chatter can be used on chicken mobs to... Mam przecież shiftem? Trolem? Nie pamiętam, jak ten mob, mod działa. Czy nie mogę? Nie, tego to mogę. Dlaczego nie mogę tego? Breeding C D. Okej. Sorry. Mamy więcej kurczaków. Czy możemy te małe kurczaczki wziąć? Może tu małe kurczaki? Mogę? Nie. Nie. Nic nie mogę zrobić. Hmm. Dobra, ale możemy sobie zrobić kolejnego. Możemy sobie zrobić e, log chicken. On naprawdę będzie spoko. Ten log chicken. Eee, no ale okej. No ale okej. Dobra. Kolejne to będzie e, skraftować wiele, wiele i to naprawdę wiele kurczaków. Pierwszym z naszych kurczaków, myślę, który na pewno sobie zrobimy, będzie to Iron Chicken. Aby zrobić Iron Chicken, potrzebujemy Flint Chicken. Aby zrobić Flint Chicken, potrzebujemy Flint. Aby zrobić Flint, potrzebujemy e, po prostu przesiać gravel. Tak. Wyszedłem z mojej zagrody.
Skoro wyjdźmy z tej z ogrody. I musimy zrobić kolejnego kurczaka. Kolejnym kurczakiem to będzie bone. E, bone, e, milowy kurczak. Czyli potrzebujemy znowu jajko, którego nie mamy. Zużyłem wszystkie. Ja nie wierzę, co za ze mnie głupi dziadyga. Ej. No trochę kurczaków już się narobiło. Ale to niestety nie koniec. A, y, miałem za-, zawieszone y, wideo. Dobra, nieważne. No to mamy kurczaka. Y, mówiłem, y, że z jednej strony lubię moda Create, bo jest fajny. Z drugiej strony nie lubię Create'a, bo zanim wszystko się zrobi, a to mija tyle czasu, że głowa mała. Dobra, kolejnym naszym zadaniem, kolejnym naszym zadaniem, kolejnym naszym kurczakiem, którego musimy zrobić, będzie to e, flintowy kurczak. Dlaczego? Bo musimy sobie skraftować, jak już powiedziałem, żelaznego kurczaka. Jest na to dwadzieścia procent, aby dostać Iron Chicken. Wtedy nie będziemy mieć problemu z tym. Nie musimy właśnie ko-, e, mm, klikać korbą, aby zdobyć, jak, e, jak to nie powiedzieć, <laughs> jak to powiedzieć, e, więcej i to coraz i naprawdę sporawo muszę zdobyć flintu. Dlatego muszę przepukać gravel. Więc tak jak powiedziałem, to tak zrobiłem. Przepukałem gravel. Zobaczyłem, czy tam mamy jakiś flint. No nie. Wziąłem wszystkie niepotrzebne rzeczy. Proszę, flint. Nie ma miejsca. Ech. Ech. Świetnie. Musiałem odłożyć tutaj niepotrzebne rzeczy, które naprawdę mi nie są potrzebne w tym momencie. Odłożyłem wszystkie rzeczy, oprócz kurczaków i flintu. Dobra, mamy flint! Ej, to nawet nie muszę zdobywać! Ej, to fajnie! Nie wiedziałem o tym, że mam flint, ale ułożyłem z powrotem kurczaka flintowego, aby zrobić i potem zacząłem breeder i potem zaczniemy breederować. Czyli po prostu, aby robiły kurczaki ten teges, wiecie. Myślę, że to jest najlepsze słowo, ten teges, więc zacząłem znowu. Znowu trząść korbą.
Jeju, nie lubię tego. Widzicie, nie lubię tego moda Create z tego powodu, że to mija naprawdę tyle, że głowa mała. Ja nie wierzę. Ech, och, te kurczaki. No niestety. To jest minus paczki modów Stoneblock trzy. No ale jak będę miał dosyć, to rozpoczniemy kolejną serię i tyle w temacie. Będą dwie serie jednocześnie. Znaczy, częściej będzie Stoneblock trzy. Ale wiecie, o co chodzi. Jeju. No i muszę coś zjeść, ja nie wierzę. Ech. Więc zjadłem i zacząłem znowu krą-, ksią-, e, znowu trząść korbą. Coś dzisiaj, nie umiem dzisiaj mówić. Mm, nie fajnie. Muszę trochę, o, w taki sposób, <laughs> abyście widzieli lepiej i aby było widać lepiej, czy, czy jest bliżej końca, czy bliżej początku, czy dopiero się, nie wiem, czy jeszcze to będzie trwało trochę, czy otóż nie. I co? I moi drodzy, mm, mamy tylko pomalutku mamy flintowego kurczaka, czyli mamy to! Jest! I mamy flintowego kurczaka. Dlatego poszedłem po prostu breederować kurczaki. Siema kurczaki. Zacząłem breederować, potrzebujemy na pewno nasionka i potrzebujemy w takiej konfiguracji czy w innej konfiguracji? To jest dobre pytanie. Na pierwszym miejscu e, chcę żelaznego kurczaka. Flint pierwszy, a potem bone meal. Okej. Flint i no i bone mealowy. I to będzie trwało tyle, że o ho ho. Naprawdę ho ho ho. <laughs> Oczywiście to nie będzie tak trwało, że cały czas tak wolno. Trochę poczekamy sobie. Nasionka nie przyspieszają jakby co tego. Przyspiesza to, że jak będziemy mieć powtórki. Tak jak się nie mylę, jak pamiętam. <laughs> Nie wiem, czy pamiętam dobrze. Sam nie wiem, dawno nie grałem na tych modach różnych. Dawno też żadną paczkę modów nie grałem. Widzi- widzieliście, jaką przerwę była w-, od Stoneblocka i tak dalej, tak dalej. To będzie? Jaki kurczak pierwszy powstanie z tego? Czy od razu żela... Y, flintowy, okej. No dobra.
To będzie pomalutku, coraz szybciej. Ale w międzyczasie zobaczmy, czy urosły, urosła pszenica. Tak! Jedna urosła. Ech, i dwa kolejne nasioneczka. Dobra. Im więcej, tym lepiej. Chyba. Aha, nie mogę, nie mogę tutaj, bo nie ma wody. No dobra. To dajmy te po prostu te nasionka tutaj, aby było ich jak najwięcej. Kończy się i zaraz będzie szybciej. Zaraz będzie, od razu wam mówię, szybciej. Szybciej się działo, potrzebujemy żelaznego. Ja bym chciał mieć żelaznego kurczaka. Pewnie się niektórzy mogą spytać dlaczego. Bo kurde, mam problem z tym. No jaja. No normalnie jaja. Flintowy znowu. Dajcie żelazny, ja chcę to, aby to szybciej leciało. No i musiałem tak czekać, czekać i czekać. A że mi się nudziło, to postanowiłem, że po prostu kurczaka yy, lapisowego dam po prostu do ruszta. Ty będziesz na razie mi zdobywać, potem go usunę, bo na razie mnie nie stać na nie wiadomo ile breederów. Proszę, żelazny. Ja chcę żelaznego kurczaka. A na lep... Yy, ja chcę... Ja chcę żela... Yy, bomilowego kurczaka, a najlepiej żelaznego kurczaka. Flint. Co jest? Czy mi się coś e, bzdurało? Że... Poczekajcie. Bone. Flintowy tylko z tego powstaje. Poczekajcie. E, żelazny, spoko. Spoko, spoko, loko. Tylko potrzebujemy light. Jest tutaj e, snowball. E, mm, jest ten kurczak, który jest pomilowy? Nie, dobra. Proszę. Tym razem pomilowy, najlepiej żelazny kurczak. Proszę, jak chcę żelaznego kurczaka. Proszę. Proszę. Czy ja mam jakiegoś pecha, czy co? Rozumiem, dwadzieścia procent, no ale zaraz mi skończą się nasionka i co wtedy? No i... No i niestety nie będę miał, nie będę miał. A ty sobie skacz tak. Dobra, mamy trzy kolejne nasionka. Kolejne nasionka, przypominając. Więc może trochę to przedłuży. I ile mi wygenerował?
Jakoś wolno to działa. Jakoś. Proszę, proszę, żelazny. Bomilowy, żelazny, cokolwiek. Proszę, proszę, nie chcę już flintowego mieć. Jest! Bomilowy i będzie to szybciej się robiło. Jest! Dobra, ale na tym dzisiejszy odcinek skończymy. Ja wam dziękuję za oglądanie. Papa, do widzenia. Cześć!